Poznajemy kolory, gra od wydawnictwa Jawa, bardzo dziękujemy. Produkt polski, tak jak tu widzimy. Jest to gra do nauki barw, kolorów dla dzieci 1 do 6 dzieci w wieku od 4 do 6 lat, około pół godziny zabawy, kilka wariantów gier i zaraz obejrzymy. W środku mamy puzzle, po 4 kartoniki. Pierwszy, który otwiera na sekwencję danej barwy, to jest taki kleks. Tak jak tu widzimy, pióro z kleksem, a ostatni zamykający nie ma po prostu takiego ząbku czy tam pinu, tak, doczepiającego. Generalnie obiekty są bardzo fajnie dobrane, bo są takie najczęściej występujące w danym kolorze, tak? Tu widzimy takie charakterystyczne. I to są typowe obiekty, które występują w takich kolorach, generalnie są fajnie dobrane. Niektóre kolory są całkiem do siebie zbliżone, na przykład zobaczmy, mamy szary, a tutaj mamy czarny, nie ma dużej różnicy, więc takie fajne, bliskie sobie kolory rozróżniamy. Albo na przykład o tutaj, tak, tu mamy takie, a tu już mamy takie, też do siebie takie całkiem podobne, że takie różne odcienie. I dlatego to jest bardzo fajne. No żółty taki pomieszany trochę z pomarańczowym. Typowe obiekty, jest też kostka, tak, tu widzimy standardowa malutka kostka. Jakie tutaj mamy gry? Więc tak, pierwsza gra to jest taka dla najmłodszych, że wybieramy dziecku jakiegoś kleksa, czy tam dziecko sobie same wybiera jakiegoś kleksa i po kolei będzie szukało kartoników, żeby dokończyć układankę dla tego kleksa. Druga opcja to jak chcemy wykorzystać kosteczkę. Wtedy wszyscy razem gramy, każdy będzie po kolei rzucał kostką, dana kostka odpowiada za określone, dana ścianka odpowiada za określone barwy, no i kto pierwszy ułoży po prostu daną sekwencję puzli. Ale z użyciem kostki i więc będzie trochę rzucania. Potem mamy memory. Tutaj trzeba to wszystko ułożyć zakryte, tylko kleksy wcześniej wybrać. Każdy dostaje takiego kleksa, takie pióro i będziemy z tego zakrytego układu odsłaniali element, pokazywali wszystkim. Jeśli pasuje do naszej barwy, tak, to bierzemy. Jeśli nie pasuje, to odstawiamy w tym samym miejscu. Kolejni będą dobierali właśnie płytki takie, żeby im pasowały. No i przy okazji każdy zapamiętuje, gdzie leży dany kartonik, tak? To jest tak, że memory, ale memory na barwach. I kolejna propozycja to jest słuchamy, układamy. Tutaj osoba prowadząca grę, rodzic, nie wiem, starsze rodzeństwo, nauczyciel, generalnie ktoś, kto prowadzi, tworzy historię do jakiegoś obiektu. Przykładowo, nie wiem, niech to będzie jakiś tam o raku, tak, że zwierzątko, które tam żyje w wodzie, ma takie duże szczypce Odnóża, odwłok i tak dalej. I dzieci mają zidentyfikować, że chodzi o raka, że jakiej barwy jest rak, dopowiedzieć, tak? Albo że emocje, uczucia, że kochamy się, miłość, tak? No to jest czerwone serce. I to jest słuchamy i układamy. To takie opcje. Słuchamy, układamy, gra w memory na tych obiektach, barwach. Kto pierwszy, ten lepszy i tu z użyciem kostki oraz standardowa w dobierankę. Gry dla najmłodszych, całkiem ładne. Zresztą te obiekty uważam są bardzo fajnie dopasowane do swoich barw. Na przykład czarny kruk typowo z krukiem, tak, opona też, niebo nocą z czarnym się kojarzy. Szary wilk, szara mysz, szary taki gołąb, tak. To też tak, pomarańczowa dynia, pomarańcza, marchewka, że takie typowe obiekty fajnie dobrane. No tu mamy, o, to jest dmuchaniec, tak, nie jako taki dmuchaniec. Generalnie fajnie, nawet te białe też się udało bardzo fajnie tutaj pokazać. Jakościowo to jest dobre, całkiem duże te puzzle są. W kolejności obojętne jak je połączymy, bo znaczy wiadomo, ten musi być pierwszy, ten na przykład ostatni, tak, bez ząbków, ale czy drugi będzie kruk, czy druga będzie noc i ten i ten pasuje, jeśli chodzi o te zapięcia. I to są Poznajemy kolory od wydawnictwa Jawa. Bardzo fajna gierka dla najmłodszych. Są pudełko też tak uroczo zrobione. Dzięki.